Na ustronnym śródleśnym torfowisku pojawiła się para żurawi. Od kilku lat ptaki te zakładają gniazdo w pobliskim trzcinowisku. Czują się więc tutaj jak u siebie. Tymczasem miejsce to upatrzyła sobie również inna para tych ptaków. Obcy samiec powoli i ostrożnie wkracza na zajęte terytorium. Nie uchodzi to jednak uwadze gospodarzy. Na przybyszu nie robi to jednak żadnego wrażenia. Konfrontacja jest więc nieunikniona. Udało się przepędzić intruza. Ranek następnego dnia to chwilowy powrót zimy. W okresie przedwiośnia nagłe zmiany pogody zdarzają się bardzo często. Żurawie muszą wydziobywać pożywienie spod śniegu. Cały czas są bardzo czujne. Doskonały wzrok pozwala im od razu zauważyć samca, z którym wczoraj stoczyły walkę. Nadszedł czas na rozpoczęcie godów. Po kopulacji ptaki odbywają rytualny taniec.